Cześć dziewczyny, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców kwietnia. Przychodzę do Was właśnie z tym filmikiem, ostatkiem sił dosłownie, bo czuję, że jakieś choróbsko się do mnie przypamiętało. Jakiś taki, wiecie, ucisk mam w głowie, jak się ma gorączkę, to się czuje takie dziwnie tutaj, wiecie, o co chodzi. Ja właśnie się tak czuję. Do tego mam trochę kaszlu i jakoś tak mi strasznie zimno jest. Więc okej, <laughs> to tyle, jeśli chodzi o moje samopoczucie. Przychodzę do Was dzisiaj z ulubieńcami kwietnia, bo już maj się zaczął. Myślałam, że będzie mniej tych produktów, ale trochę się uzbierało, więc może od razu zacznę. Pierwszą będzie pielęgnacja. Jeśli chodzi o pielęgnację, mam tylko jeden produkt, ale za to jaki? Uwielbiam go po prostu. To jest olej MONOI z Biochemii Urody. Pojemność jest malutka, bo to jest tylko 50 ml. Zużyłam całkiem. Tam może na dnie coś tam zostało jeszcze. Takie zdziepeczko. Używam go do wszystkiego, naprawdę do wszystkiego. Zaprzestałam używać w ogóle, zaprzestałam używania wszystkich moich jakichś tam kremów, ser i tak dalej z tych Biochemii Urody. Używam tylko tego, jeśli chodzi o pielęgnację wieczorną, bo w dzień jeszcze co innego używam, ale to nie o tym. Robię tak, że zmywam sobie makijaż, myję twarz, przemywam ją potem hydrolatem z róży i nakładam właśnie ten produkt, ten olejek z MONOI. Po pierwsze, przecudownie pachnie, przecudownie nawilża skórę. Przestały mi wyskakiwać dzięki niemu, bo już nie mogłam sobie po prostu dać rady z moją skórą. Już Wam jakiś czas temu, coś mam tu jakiegoś kłaka. Już jakiś czas temu Wam mówiłam, że się chyba wybiorę do lekarza, do dermatologa, ale w końcu się nie wybrałam. I zaprzestałam używania wszystkich moich produktów takich do twarzy, które ostatnio zaczęłam stosować. I tylko jego nakładam. I kurczę, przestało mnie wysypywać. No po prostu przestało. Nie wiem, wydaje mi się, że moja cera źle reaguje na nadmiar kosmetyków jakby. Im więcej nakładam na swoją skórę produktów, tym gorzej ona się zachowuje, tak? Może jakiegoś przesuszenia w tej chwili nie mam, bo ten olejek też bardzo fajnie właśnie i nawilża, i natłuszcza tą skórę, ale nie zapycha, nie przeciąża jej. A oprócz twarzy nakładam go również na włosy. Nakładam go na całą moją długość włosów i nie wiem, czy to zobaczycie, jak moje włosy są teraz w dobrej kondycji. Używam go przez ostatnie 2 miesiące, coś takiego. Odkąd go kupiłam, to cały czas właśnie wcieram go we włosy. Nie jakąś dużą ilość, tylko troszkę. Ale zobaczcie, jak one się błyszczą, jak one się pięknie w ogóle mi układają. Przestały mi wypadać w ogóle te włosy, przestały mi się łamać, nie mam już rozdwojonych końcóweczek. Naprawdę świetny produkt, świetnie działa na wszystko praktycznie. Nawet na całe ciało można się pokusić, żeby go używać. Jako perfum można go używać, ponieważ on ma tak przepiękny, cudowny zapach. Słodki, kwiatowy. Ja nie lubię ogólnie kwiatowych zapachów, ale ten mi obezwładnił. Po prostu to jest coś niesamowitego. Musicie sobie powąchać kiedyś jakiś olejek właśnie MONOI, jak on pachnie.
Ciepły, bardzo seksowny taki zapach, naprawdę uwodzicielski, można spokojnie go gdzieś tutaj na szyję na przykład sobie nałożyć i czuć właśnie przez cały dzień, czuć gdzieś tam w pobliżu właśnie ten zapach. Czysta przyjemność po prostu nakładania tego olejku. I oprócz tego jeszcze robię tak, że nie wiem, czy też zauważyłyście, ale włosy mi zaczęły rosnąć. Miałam z tym ogromny problem, w ogóle włosy mi nie chciały rosnąć. Po pierwsze, przestałam je farbować, a po drugie robię tak, że zawsze nakładam sobie ten olejek tak między palce i wsmarowuję w skórę głowy. Robię masaż po prostu codziennie, każdego dnia, przynajmniej 10-15 minut nawet. Stoję w łazience po prostu przy lustrze i smaruję, masuję sobie całą głowę. To jest bardzo relaksujące, bardzo przyjemne. Bardzo się do tego przyzwyczaiłam i robię to codziennie i naprawdę widzę różnicę. Widzę, że te włosy zaczęły po prostu szybciej rosnąć. Może trochę też ze względu na ten olejek, ale mi się wydaje, że przez to masowanie po prostu tej skóry głowy, to one się zaczęły szybciej rosnąć po prostu te włosy. Więc bardzo serdecznie polecam. Świetny produkt, uwielbiam go i na pewno kupię drugie opakowanie. Trzecie, bo to już to jest moje drugie opakowanie ogólnie. I teraz moje kochane mam kolorówkę i tu mam kilka produktów. Więc tak, może zacznę od tego, co najpierw nakładam na twarz, bo zacznę od twarzy tym razem. Baza. Baza ze Smashboxa, o której Wam już tyle razy mówiłam i opowiadałam, jaka jest wspaniała, więc tylko Wam po prostu pokażę, bo naprawdę ją polecam, naprawdę ją uwielbiam, stosuję ją codziennie. Zobaczcie w ogóle, jak ona jest wydajna. Ja ją stosuję przynajmniej miesiąc. Codziennie, każdego dnia nakładam ją, tylko że w dwóch, maksymalnie jakichś trzech kropelkach na twarz. Cudownie się rozprowadza po prostu i to uczucie, jak ona zostawia na skórze takiego nawilżenia, ale nie lepkości i ten zapach i to wszystko, jak ta skóra wygląda, jest taka wypielęgnowana po prostu po tej bazie. Uwielbiam ją, to jest baza olejkowa ze Smashboxa, nazywa się Photo Finish Primer Oil. <laughs> Uwielbiam, naprawdę ją uwielbiam. Więc bardzo serdecznie polecam. Kolejny będzie podkład. Podkład, który kiedyś już miałam. Uwielbiałam go bardzo, a w tym się zakochałam jeszcze bardziej, ponieważ tamten był źle dobrany kolorystycznie do mnie. Natomiast ten mam idealnie dobrany do mojej karnacji. To jest kolor, który się nazywa Mont Blanc Light 2. Uwielbiam go za to, jak się trzyma mojej skóry. Naprawdę trzyma się wiele, wiele godzin. Ja go nawet nie muszę pudrować. On czy przypudrowany jakimkolwiek pudrem, czy właśnie bez pudru, trzyma się praktycznie tyle samo na mojej skórze przez cały po prostu dzień. Do zmycia, do makijażu. Nie mam problemu z tym podkładem, z utrzymywaniem się jego. Poza tym krycie ma świetne. Nie jakieś full krycie, ale krycie może chyba najlepsze ze wszystkich moich podkładów to właśnie ten ma krycie. Więc on jest takim najbardziej kryjącym moim podkładem. Do tego ten kolor mi się bardzo podoba i jak on wygląda na skórze. Też nie podkreśla ani suchych skórek, ani nie wchodzi w pory, nie podkreśla jakichś zmarszczek. Bardzo ładnie wygląda po prostu. To on daje takie, można powiedzieć, satynowe wykończenie, ale to nie jest taka satyna pudrowa. To jest taki Ładnie wygląda, <laughs> po prostu ładnie wygląda. Coś dzisiaj nie mogę wysłowić. Naprawdę ta choroba mnie chyba bierze. Więc uwielbiam go, po prostu go uwielbiam. Uwierzcie mi, naprawdę, bardzo fajny <laughs> podkład. Na pewno wiele z Was go próbowało, więc szkoda, że tylko pompki nie ma. Na pewno wiem, że są pompki dostępne, kupię sobie, ale na razie jeszcze nie zdążyłam kupić po prostu pompki do niego. Bardzo dobry podkład. Mam tutaj jeszcze jeden podkład, o którym tylko tak na chwileczkę Wam wspomnę, ponieważ też go lubiłam nakładać. Używałam go przez ostatni tydzień praktycznie codziennie i dzisiaj również mam go na sobie. To jest podkład z Becki, rozświetlający. Z tym, że dziewczyny, ja mam go w dwóch kolorach. Jasny, który kupiłam jako drugi, w ogóle mi się nie sprawdził. Obrzydliwie jest widoczny, obrzydliwie jest wyczuwalny na mojej twarzy, podkreśla wszystko co najgorsze, ma bardzo małe krycie. No wygląda źle i za każdym razem jak go próbowałam nakładać, to musiałam go zmywać. Po prostu nie wiem co jest, ale dla mnie te dwa podkłady to są w ogóle inne podkłady. Inaczej wyglądają, inaczej się zachowują. Ten wygląda dużo lepiej, też jest taki dość ciężki na tej twarzy, ale rozprowadzony Beauty Blenderem już bardziej tak się wtapia w tą skórę, już nie jest aż tak widoczny. On to nie jest podkład, ani ten, ani ten. Nie są to podkłady, które upiększają skórę, które wyrównują strukturę skóry, ale bardzo mi się podoba jego kolor. Kolor jest za ciemny do mojej karnacji, ale zobaczcie, ja go nawet dzisiaj mam na sobie. Nakładam go tak, że nakładam go po prostu na skórę. On ma małe krycie, więc on daje tak jakby tylko wyrównanie kolorytu, troszeczkę przykrywa jakieś takie mniejsze niedoskonałości, a na te większe muszę sobie nakładać po prostu korektor. Więc ja sobie tak z nim radzę i nałożony właśnie w takiej malutkiej, delikatnej ilości i wklepany Beauty Blenderem daje efekt po prostu takiej pięknej, złotej skóry. <laughs> Uwielbiam go, po prostu ten kolor tak do mnie trafił, chociaż jest za ciemny, to jest po prostu piękny, przepięknie wygląda i już nie mogę się doczekać, jak będę opalona i będę go normalnie mogła nosić, bo wygląda naprawdę cudownie. Ten to jest akurat kolor light, bo ten jaśniejszy to jest porcelain. I nie wiem czemu, ten jaśniejszy, wydaje mi się, że on ma mniejsze krycie. One mają w ogóle w sobie, nie wiem czy zobaczycie to, ale one mają w sobie tak jakby dwa pigmenty. Pierwszy to jest, prawdopodobnie, tak mi się wydaje, że pierwszy to jest po prostu ten pigment, ten podkład cały, a drugi pigment, który mają, to jest baza. One mają po prostu w sobie troszeczkę bazy i wydaje mi się, że ten jaśniejszy ma tej bazy więcej i przez to mniej kryje, jest bardziej taki tłusty na tej mojej skórze i wygląda gorzej. Ten moim zdaniem ma troszeczkę większe <laughs> krycie niż ten. Więc może to jest dlatego, że właśnie tej bazy tutaj jest za dużo w tym opakowaniu. Nie wiem. Ten mnie naprawdę powalił kolorystycznie. Przepiękny jest. I zobaczcie, no mam go dzisiaj na sobie, jest chyba całkiem okej. <laughs> Zresztą go noszę normalnie i powiem Wam, że jak go pierwszy raz nałożyłam, to mąż mi nawet zwrócił uwagę, że on wygląda kurczę fajnie na tej twarzy. On jest za ciemny, ale wygląda dobrze. Także Zobaczymy, jeszcze będę go testować. Na razie tydzień go używam, ale jestem naprawdę szczerze zafascynowana tym podkładem i tym kolorem szczególnie jego. To jest taki piękny złoty kolor, naprawdę przepiękny, daje efekt. Rozświetla skórę. Ok, jeśli chodzi o to rozjaśnienie tutaj środka twarzy, używam sobie tego produktu. To jest Dandelion Shy Beam z Benefitu. To jest produkt w takim opakowaniu jak na przykład High Beam albo Cha Cha Tint, załóżmy. Natomiast to jest rozświetlacz w kolorze identycznym jak właśnie ma High Beam, czyli to jest taka brzoskwinia różowa jakby, coś takiego, taki różowo-brzoskwiniowy kolorek. Może bardziej żywy, troszeczkę jaśniejszy niż High Beam. Natomiast on nie ma w sobie żadnego połysku takiego, ani drobinkowego, ani żadnej perły. On daje takie prawie że matowe wykończenie, tylko że on ma te rozjaśniające takie pigmenty. I jak go nakładam na środek twarzy, to wygląda to tak, jakbym miała na sobie rozświetlacz, rozjaśniacz taki piękny na skórze nałożony, ale nie mam żadnego takiego produktu, który podkreślałby mi, nie wiem, tam strukturę skóry, pory i tak dalej. Nie ma w nim po prostu żadnego połysku, jakiegoś drobinkowego. Więc wygląda świetnie. Moim zdaniem to jest naprawdę dobry produkt dla dziewczyn, które mają już tam jakieś pierwsze zmarszczki lub na przykład dziewczyn, które mają problem ze skórą, które mają nierówną tą skórę i takie na przykład zwykłe rozświetlacze Wam tu podkreślają jakieś tam nieskonałości na twarzy i tak dalej. To jest bardzo fajny produkt, naprawdę. Można powiedzieć, że to jest coś podobnego jak rozświetlacz, natomiast moim zdaniem on jest troszeczkę delikatniejszy niż rozświetlacz. Daje bardziej naturalny efekt. Można go nawet w dużej ilości nałożyć i on nie jest tak widoczny. Ta struktura jego po prostu nie jest widoczna i daje przepiękne rozjaśnienie przez ten kolor właśnie, który on posiada. Uwielbiam go naprawdę, bardzo często go <laughs> używam, szczególnie z tym podkładem z Becki. Także to jest dobry produkt. I jeśli chodzi o korektor, to tak szybciutko to jest ten Helena Rubinstein Magic Concealer, którego zobaczcie, już jest widać zużycie po prostu jego. Używam go codziennie, używam go tylko pod oczy, ponieważ normalnie zazwyczaj bym go używała na środek twarzy, tak jak tego produktu. Natomiast używam go tylko pod oczy, a na resztę nakładam właśnie ten Shy Beam. Także oba mi się bardzo dobrze sprawdzają. Jeśli tego nie macie, nie musicie go kupować, ale jeżeli macie ochotę, to sobie go kupcie, bo jest naprawdę fajny. Natomiast wydaje mi się, że to jest, no podobnie działa jak korektor po prostu. Ale że go mam, to go używam właśnie w tym celu. Dobra. Kolejną rzeczą, może od razu twarz polecimy. Do tego zestawu, czyli Becca, rozjaśniacz. Bardzo lubię używać tego bronzera. Zresztą ten bronzer używam również z podkładem z Narsa i tak samo się świetnie sprawdza, ale z tym właśnie duetem z Beccą wygląda niesamowicie. To jest bronzer Makeup Forever Pro Bronze Fusion w kolorze 15L. I to jest bronzer Taki. W ogóle jeżeli chodzi o kolor, wydawał mi się bardziej chłodny. Wydawało mi się, że on będzie taki troszeczkę jakby szarawy. Bałam się tego odcienia w sumie, bo myślałam, że będzie zbyt szary. Natomiast to jest kolor po prostu opalonej skóry, ale na brązowo. To nie jest ani złoty kolor, ani jakiś pomarańczowy. Czerwieni też w nim nie ma. To jest po prostu kolor brązu, takiego oliwkowego brązu. Cudo. <laughs> Przepiękny jest naprawdę. Używam go z miłą chęcią dzisiaj, również mam go na sobie. Nie jest za ciepły, nie jest za chłodny, idealny. Jest bardzo dobrze jakby zmielony. To jest w ogóle formuła taka twarda, jakby lekko żelowa, ale w kamieniu. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Ciężko opisać. I on ma tutaj, tak jak się na niego patrzy, to wygląda, jakby się bardzo błyszczał. Natomiast on daje takie delikatne, lekkie rozświetlenie, ale bez żadnych drobinek. Tu więcej drobinek zobaczymy, jak używamy na przykład Laguny z Narsa. Tamte drobinki są troszeczkę widoczne, ale one też tworzą taką taflę z daleka, a tutaj drobinek żadnych nie ma. To jest po prostu takie delikatne, jakby taka satynka po prostu. Przepiękny jest. No po prostu fantastyczny produkt. Też już widzę tutaj zużycie w nim, ale wydaje mi się, że będzie bardzo wydajnym produktem. Bo używam go cały miesiąc i troszeczkę widzę, że ta faktura jest taka, wiecie, naruszona. Śliczny jest, po prostu jest przepiękny. Więc to rozświetlacz, który również mam dzisiaj na sobie, tylko nie wiem, czy dobrze go widać, to jest ten. Jeśli chodzi o Beccę, to też mi się podoba, ale jest za złota, za żółta, więc jak się opalę, to będzie fajnie, myślę, że współgrać z moją skórą. Natomiast na razie używam tego rozświetlacza, to jest Dior Skin Nude Air Luminizer w kolorze 001. On wygląda tak. To jest złoto pomieszane z różem, pomieszane z brzoskwinią. Tu jest kilka po prostu tonów w nim. Do makijażu ciepłego, do makijażu chłodnego, do makijażu dziennego, wieczorowego. Można go nakładać delikatnie, można go naprawdę nałożyć tak, że będzie mocno widoczny na twarzy. Sprawdza się po prostu do wszystkiego. To jest cudowny rozświetlacz, naprawdę przepiękny. Nie wiem, czy będziecie tak widziały. Zobaczcie, on pięknie się mieni. Jakieś robiłam Wam... A nie, jak pokazywałam ten rozświetlacz z Beki, to również jego pokazywałam Wam w tamtym filmiku. Naprawdę go kocham, przepiękny jest. Jest w nim troszeczkę różu, trochę brzoskwini, także naprawdę do wszystkiego. I myślę, że dla każdej z Was będzie dobrym ten odcień. Więc tak, teraz może pomadka, poprawię sobie od razu. Pomadka najpiękniejsza, nudziakowa, którą uwielbiam i stosuję już, nie wiem, chyba za 2 lata ją mam. Końcóweczkę, to jest MAC.
Wykończenie Cream Sheen, a kolor to jest Japanese Maple. Dziewczyny, ja mam różne pomadki, wiadomo, <laughs> w swojej tam toaletce, ale chodzi mi o to, że mam różne kolory nude. Tego używam najczęściej, praktycznie tylko tego używam. Ja używam tą pomadkę i do mocnych makijaży oczu, i do delikatnych makijaży. O, to jest nudziak, ale nie jest za jasny, jest troszeczkę z taką przełamaną brzoskwinką, wygląda przepięknie. Pięknie się go nosi, cudownie pachnie. Jak mam go na ustach, cały czas czuję ten zapach. Nie waży się gdzieś tam, wiecie, nie wchodzi w nic. Też dobrze się trzyma jak na taką nawilżającą pomadkę. Nie wysusza ust. Kolor jest śliczny, także uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam i na pewno ją sobie kupię po raz kolejny. Dobra, wróciłam. Mąż wrócił do domu, więc muszę szybciutko kończyć. Więc dobra, jeśli chodzi o oczy, to mam trzy ostatnie produkty. To są trzy moje ulubione rzeczy, które w ogóle dzisiaj mam na sobie właśnie tą kredkę, o której za chwilę Wam powiem, i ten cień. Tutaj mam w ogóle dwa cienie z Urban Decay. To jest seria Liquid Moondust Eyeshadow. Coś niesamowitego. Nie dość, że jakość jest wspaniała, nic się z nimi przez cały dzień nie dzieje. Aplikacja jest też bardzo łatwa, ponieważ palcem sobie go wprowadzamy na powiekę. One z początku, jak nakładałam pierwszy raz je, przesadziłam z ilością i mi się po prostu skruszyły. Jeżeli nałożycie je w zbyt dużej ilości właśnie na powiekę, w takiej grubej warstwie, to Wam się po prostu to wszystko okruszy i spadnie na policzki. Także ja polecam tutaj nałożyć sobie jedną warstwę, ona niech troszeczkę podeschnie i nakładamy sobie drugą warstwę i pięknie wszystko wygląda. To, co mam na oczach, to właśnie jest ten kolor. To jest kolor Zap. To są w ogóle cienie duochromy, przecudowne. Ten używałam poprzednim razem, w którymś makijażu go miałam, więc... Znaczy robiłam z nim makijaż, więc gdzieś Wam się tutaj wysunie link. Zaraz, Tomek! Najpiękniejszy kolor z całego tego zestawu właśnie tych cieni. To jest nazwa Solstice i to jest brąz, który opalizuje na zielono, na niebiesko. No przepiękny kolor, taki duochrom prawdziwy. A ten jest właśnie takim brązem ze starym złotem, z zielenią lekko. Mam go właśnie na oczach, uwielbiam. Naprawdę przez cały dzień się dobrze trzymają. Bardzo łatwa aplikacja, szybciutko, paluszkiem sobie nakładam. One momentalnie zastygają i też bardzo dobrze się je zmywa. To jest bardzo fajne, także moje ulubione cienie w tym miesiącu. Ja uwielbiam w ogóle cienie w kremie, także, a te mi się bardzo dobrze sprawdziły. Szkoda tylko, że w Urban Decay tych kolorów, właśnie tych cieni konkretnie jest mało. Ja wybrałam sobie dwa takie najbardziej chyba do noszenia cienie na co dzień, bo tam jeszcze jest na przykład żółty z odcieniem różu, też bardzo ładny, ale tego tak na co dzień do makijażu, do pracy na przykład nie nałożymy. Jest też przepiękny biały, taki perłowy, mieniący się cień, na przykład w kąciki oczu, ale takie do noszenia na co dzień to tylko chyba te dwa kolory się nadają. <laughs> Także cudowne, uwielbiam, bardzo serdecznie polecam. Warte swojej ceny. One są dość drogie, ale one są naprawdę warte i dużo ich jest tutaj, ogólnie 5 ml.
Po 5 ml mają, także wiecie. No, a tego się nakłada troszeczkę. Czekajcie, bo mąż mi przerwał. Ostatnią rzeczą jest kredka. Kredka z Kiko w numerze 11. To jest kredka, która jest normalnie dostępna właśnie w Kiko. Nie jakaś edycja limitowana. To jest kredka, która po drugiej stronie ma taką gąbeczkę, ale nie wiem, ona jest jakaś bezużyteczna moim zdaniem. Normalnie pędzelkiem, jak chcemy coś rozetrzeć, to pędzelkiem spokojnie się rozciera tą kredkę. To jest seria, która się nazywa Intense Color Long Lasting Eyeliner. Z tym, że tak, ta kredka nie jest kredką zastygającą, to po pierwsze, a mam ją na linii wodnej tutaj, na górnej, na dolnej, już dobrych kilka godzin, 4 co najmniej, a zobaczcie, jak ona się pięknie trzyma. To nie jest kredka, która zastyga, absolutnie. Ona się nic tutaj gdzieś w kąciki wewnętrzne nie zjeżdża, nie rozjeżdża się też na oku. I zobaczcie, ja Wam trochę <laughs> odchylę. Naprawdę się bardzo dobrze trzyma na linii wodnej, a ten kolor jest, no, muszę go Wam pokazać, poczekajcie. Tylko jestem podrapana przez kota. To brzydko wyglądać, ale dobra. Spójrzcie, to jest kolor indigo. Indygo chyba, nie indigo, indygo. Taki habrowy, niebieski, chociaż to nie jest habr, to jest taki po prostu indygo kolor. Cudowna, no przepiękna, to szczególnie właśnie bardzo lubię ją używać z tym cieniem, który tutaj mam na sobie. Ten zestaw mi się cudownie sprawdza, od paru dni właśnie się tak maluje. Bardzo mi się podoba ta niebieska kredka właśnie tutaj na linii wodnej i mimo, że ja mam niebieskie oczy, to i tak bardzo ładnie to pasuje do siebie. Także mój ulubieniec, naprawdę bardzo fajna kredka. W ślicznym kolorze. Może by nie ten kolor, to zwykła kredka, prawda? Ale ten kolor jest naprawdę fascynujący i naprawdę dobrze się trzyma na linii wodnej. Ok, lecę dalej, dziewczyny. Mam nadzieję, że film się Wam spodobał i przydał. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i dobra, i może wymieńcie dwa produkty, które uwielbiałyście w zeszłym miesiącu właśnie stosować. Także buziaczki, pa pa!